Dziś weźmiemy na tapet latynoamerykańskiego artystę, który w ciągu kilku lat stał się globalnym fenomenem. Mowa oczywiście o Bad Bunny, puertoamerykańskim wokaliście, raperze i twórcy muzyki reggaeton oraz trap latino, który zrewolucjonizował scenę muzyczną i zdobył rzesze fanów na całym świecie. Przyjrzymy się jego karierze, sposobowi budowania wizerunku, obecności w kulturze i mediach, a także temu, jak wykorzystuje autentyczność, styl i kreatywność, by stać się jednym z najbardziej rozpoznawalnych artystów współczesnej muzyki. Hej, tu Niki, twoja Branding bestie. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, zostawienia polubienia, komentarza, jeśli chcesz podbić ten film oraz do hypowania tego wideo, jeśli już masz taką opcję. Zapraszam także na moje social media, na których dzieje się troszkę więcej niż tutaj na YouTube. To co? Zaczynamy! Bad Bunny, właściwie Benito Antonio Martinez Ocasio, mam nadzieję, że przeczytałam dobrze, urodził się 10 marca 1994 roku w Vega Baja, Puerto Rico. Dorastał w rodzinie z klasy średniej, gdzie muzyka była obecna od najmłodszych lat. Jego matka była nauczycielką języka angielskiego, a ojciec kierowcą ciężarówki. W domu często słuchano salsy, merengue i romantycznych ballad latynoamerykańskich, co miało bardzo duży wpływ na późniejszy gust muzyczny artysty. Około 13 roku życia Benito zaczął pisać własne teksty. Jego muzyczne zainteresowania były różnorodne, od reggaetonu po rock, a nawet Bee Gees. W młodości śpiewał w chórze kościelnym, co pozwoliło mu rozwinąć umiejętności wokalne i sceniczne. W 2013 roku, mając 19 lat, zaczął publikować swoje utwory na platformie SoundCloud. Jego pierwsze nagrania, takie jak Get Temptation czy Solo Avísame,
Dice que le gusta como yo combino la calle con elegancia. Noche doy promete, nos vamos en baja y llegamos al garete. Estoy loco de que encima te
były tworzone samodzielnie, od produkcji po teksty. Benito nie korzystał z profesjonalnego studia, co pozwoliło mu na pełną kontrolę nad swoją twórczością i brzmieniem. Przełomowym momentem w jego karierze był rok 2016. Pracując w supermarkecie Econo w Vega Baja, Benito kontynuował publikowanie muzyki na SoundCloud. Jego utwór Diles zwrócił uwagę DJ-a Luyana, który zaprosił go do współpracy i podpisał kontrakt z jego wytwórnią Hear This Music.
Ripiche el hotel, que tengo ganas, bebé, y no hay tiempo para perder. Quitarle tinteado, nadie nos va a ver.
To wydarzenie otworzyło Benito drzwi do profesjonalnej kariery muzycznej. Wkrótce po podpisaniu kontraktu Bad Bunny wydał debiutancki singiel w tej wytwórni, Soy Peor.
Mejor. Si antes yo era un Puta, ahora soy peor.
który zdobył dużą popularność i osiągnął 19. miejsce na liście Hot Latin Songs. Kolejnym ważnym utworem był remix Diles z udziałem Ozuny, Farruko, Archangela i Negro Flow, który również zdobył szerokie uznanie. W tym okresie Bad Bunny wyróżniał się nie tylko muzyką, ale i wizerunkiem. Jego styl był odważny i niekonwencjonalny, często łamał stereotypy związane z męskością w kulturze latynoskiej, nosząc odzież uznawaną za kobiecą i poruszając tematy tabu. Jego autentyczność i odwaga w wyrażaniu siebie przyciągnęły uwagę młodych słuchaczy. I zaczęli oni utożsamiać się z jego twórczością i postawą. Dzięki swojej niezależności, autentyczności i odwadze w eksperymentowaniu z muzyką i wizerunkiem Bad Bunny zbudował silną i rozpoznawalną markę, która pozwoliła mu wyróżnić się na tle innych artystów i zdobyć międzynarodową popularność. Po sukcesie debiutanckiego singla Soy Peor Bad Bunny w pełni zaczął realizować wizję swojej marki. Jego pierwsze albumy, i tutaj nazwy, bo ich nie wymówię, to nie tylko zbiór utworów, ale kompleksowe opowieści, w których muzyka, wizerunek i estetyka tworzą spójną całość. Każdy szczegół, od kolorystyki okładek przez scenografię teledysków po stylizację artysty, był przemyślany i służył budowaniu narracji. To strategia, w której branding i marketing idą w parze z twórczością. Fani czują, że każdy projekt jest częścią większego świata, w który sami mogą się włączyć. W dokładnie tej płycie Bad Bunny mieszał gatunki reggaeton, trap, rock, a nawet ballady romantyczne, pokazując, że nie chce być szufladkowany jako kolejny artysta latynoskiego popu. W tym projekcie branding objawiał się w subtelnych elementach, od estetyki teledysków przez grafiki promocyjne, aż po sposób, w jaki artysta komunikował się z fanami w social mediach. Widzowie mogli śledzić jego osobisty rozwój, utożsamiać się z emocjami i charakterem artysty. Każda kampania promocyjna, każdy drop merchu czy limitowana edycja gadżetów była spójna z jego wizerunkiem. Pokazywała, że Bad Bunny to nie tylko muzyk, ale marka lifestyle'owa, która angażuje fanów na wielu poziomach.
Y la reparo. Yo sé que ese culo es caro. Le va a tocar. Dile que tú eres mía, mía, tú sabes que eres mía, mía.
Natomiast drugi krążek, o ten, posunął to jeszcze dalej. Od samego początku projekt był spójny wizualnie i komunikacyjnie. Neonowe teledyski, odważne kostiumy, choreografie i kolorystyka promocyjna podkreślały jego nieprzewidywalność i niezależność. Tytuł albumu, będący skrótem hiszpańskiego Yo hago lo que me da la gana, Przepraszam, nie umiem hiszpańskiego. Robię, co chcę. Stał się sloganem marki, manifestem wolności twórczej i odwagi w łamaniu konwencji. Widzowie i media od razu kojarzyli jego wizerunek z tym przesłaniem, co umacniało rozpoznawalność marki na poziomie globalnym.
Yo perreo sola, perreo sola.
Ok. Que ningún baboso se le pegue. La disco se prende cuando ella llegue. Nuestra serie ya no sale en temporada, así que vete lejos. Dile al diablo que te envíe el ping. Hace tiempo que no somos un team.
Marketingowo każdy projekt Bad Bunny'ego był przemyślanym ruchem. Teledyski były planowane tak, aby generować buzz w mediach społecznościowych i streamingach, a spójność estetyczna albumów ułatwiała tworzenie merchu i limitowanych kolekcji, które dodatkowo angażowały fanów. Komunikacja w social mediach była nieformalna, bezpośrednia, z humorem i odniesieniami do kultury młodzieżowej, co budowało poczucie bliskości i wspólnoty z odbiorcami. Wszystko to tworzyło efekt synergii między muzyką, wizualnością, stylem życia i marketingiem. Marka Bad Bunny stawała się pełnowymiarowym doświadczeniem. Dzięki takiemu podejściu Bad Bunny nie tylko umocnił lojalność fanów, ale też pokazał, że branding artysty może być naturalnym przedłużeniem jego kreatywności. Każdy album stał się kolejnym rozdziałem historii, w którym muzyka, wizerunek i marketing współgrają, tworząc globalny fenomen. Fani czują, że są częścią tej narracji, od limitowanych gadżetów, przez stylizacje inspirowane teledyskami, a to jest strategia, która udowadnia, że marka osobista w muzyce może funkcjonować na wielu płaszczyznach, jednocześnie przyciągając uwagę mediów i rynku na całym świecie. Po sukcesie swoich albumów Bad Bunny zyskał status globalnej gwiazdy, a jego marka rozwinęła się w sposób wielowymiarowy. Obejmuje muzykę, tak naprawdę cały jego styl życia, marketing i obecność w mediach społecznościowych. Artysta od samego początku bardzo świadomie buduje swoją markę w sieci. Instagram, Twitter, TikTok i YouTube nie są tylko kanałami komunikacji, lecz integralną częścią jego marki. Każdy post, zdjęcie czy teaser albumu jest przemyślany, spójny i wizualnie zgodny z jego wizerunkiem. Niezależnego, odważnego artysty, który nie boi się łamać konwencji. Spontaniczne występy w nietypowych miejscach, nieoczekiwane kolaboracje czy charakterystyczne stylizacje natychmiast rozprzestrzeniają się w sieci i Bad Bunny dobrze o tym wie. Fani kopiują dzięki temu jego ruchy, tworzą wyzwania inspirowane jego teledyskami i publikują własne wersje, co zwiększa zasięgi i angażuje społeczność na całym świecie. Jego obecność w mediach społecznościowych nie polega tylko i wyłącznie na promocji muzyki. Tworzy doświadczenie, które pozwala odbiorcom poczuć, że są częścią tego świata. Brandingowo, no jak już zauważyliśmy, każdy projekt Bad Bunny'ego jest konsekwentny.
Kolorystyka, styl ubioru, scenografia teledysków i grafiki promocyjne tworzą spójną estetykę, którą fani mogą rozpoznać natychmiast. Najlepszym przykładem tutaj jest estetyka futurystyczno-urbanistyczna, czy bardziej introspektywne, artystyczne ujęcia, które pokazują, że każdy album jest nowym rozdziałem muzyki, a jego przekaz pozostaje autentyczny i rozpoznawalny. A to już jest sztuka. Jego strategia marketingowa i brandingowa wykracza poza muzykę. Globalne kolaboracje z gwiazdami takimi jak J Balvin, Rosalia, Cardi B, Selena Gomez, Benny Blanco, występy na międzynarodowych festiwalach i udział w kampaniach modowych sprawiają, że jego marka jest globalna, a nie tylko latynoamerykańska.
'Cause I can't get enough.
Benny, Benny Blanco.
Yeah, I can't get enough.
Dzięki temu Bad Bunny stał się ikoną popkultury. Jego wpływ można dostrzec w modzie, reklamach, kampaniach społecznych, a nawet w dyskusjach o płci i ekspresji w muzyce. Świadoma budowa marki w mediach społecznościowych, konsekwentna estetyka wizualna i umiejętność tworzenia virali sprawiają, że Bad Bunny nie jest tylko artystą muzycznym. To marka, która łączy sztukę, styl życia, interakcje z fanami w sposób wręcz unikalny. Dzięki temu jego globalny sukces nie jest przypadkowy. To efekt przemyślanej strategii, która pokazuje, że w muzyce można jednocześnie być autentycznym, innowacyjnym i umieć tworzyć virale, nie tracąc przy tym artystycznej tożsamości. Bad Bunny w ciągu kilku lat stał się kimś więcej niż tylko muzykiem. Jego marka funkcjonuje na wielu płaszczyznach i widać to w każdym aspekcie jego twórczości. Jego muzyka, styl, teledyski, a nawet sposób komunikacji z fanami mają realny wpływ na kulturę popularną i sposób postrzegania latynoamerykańskiego popu na całym świecie. To artysta, który nie tworzy tylko utworów, on buduje kompletny świat, w którym każdy detal ma znaczenie. Od scenografii po wybory stylizacyjne, kolorystykę i merchandising. Nie sposób zauważyć, jak bardzo jego obecność kształtuje trendy w modzie, języku i popkulturze. Jego fani na całym świecie kopiują jego styl, inspirują się jego odwagą w wyrażaniu siebie i utożsamiają z jego komunikacją. Widać to zarówno w social mediach, gdzie jego koncerty, zapowiedzi albumów czy stylizacje od razu stają się viralami, jak i w codziennym życiu młodych ludzi, którzy czerpią z jego estetyki i postawy. Ludzie dzięki takim osobom jak on coraz bardziej zaczynają eksperymentować z modą, makijażem, fryzurami i zachowaniami scenicznymi, naśladując jego odważne, nieprzewidywalne decyzje. To dowód, że marka Bad Bunny'ego wykracza poza muzykę i staje się częścią globalnego stylu życia.
Co najlepsze, Bad Bunny aktywnie angażuje swoich odbiorców, pokazując, że muzyka to nie tylko dźwięk, ale doświadczenie wspólnoty. Organizowane koncerty, interakcje w mediach społecznościowych, limitowane kolekcje merchu, a nawet niespodziewane projekty artystyczne sprawiają, że fani czują się częścią jego świata. To bardzo przemyślana strategia brandingowa. Artysta nie zostawia miejsca na przypadek, a każdy element jego obecności buduje poczucie przynależności, lojalności i osobistej więzi między nim a odbiorcami. Jego storytelling wizualny w teledyskach i projektach artystycznych jest wyjątkowo konsekwentny. Stylistyka, kolorystyka czy koncepcja scenografii komunikuje jego osobowość, jednocześnie wpływając na kulturę i trendy w skali globalnej. Bad Bunny pokazuje, że można łączyć nowoczesne brzmienia reggaetonu i trapu z wizualną opowieścią, która ma moc kształtowania wizerunku artysty i całego ruchu kulturowego. W teledyskach takich jak Yo Perreo Sola czy Titi Me Preguntó widać nie tylko odważne decyzje artystyczne, ale też społeczne przesłanie, które rezonuje z szeroką publicznością. Od akceptacji różnorodności przez emancypację po otwartość wobec emocji i tożsamości. Marka Bad Bunny'ego to także siła inspiracji. Jego odwaga, brak strachu przed łamaniem schematów i wyrażanie własnej tożsamości staje się zachętą dla fanów do eksperymentowania, tworzenia i wyrażania siebie na swój sposób. Fani angażują się w różne projekty inspirowani jego podejściem, od tworzenia własnej muzyki po stylizację, choreografię i udział w ruchach społecznych. To pokazuje, że fundament jego marki nie opiera się wyłącznie na muzyce, lecz na wpływie społecznym i kulturowym, jaki wywiera na całe pokolenia. Patrząc na Bad Bunny'ego przez pryzmat marketingu i brandingu, widać, że budowanie społeczności, kreatywność wizualna i konsekwencja komunikacji są tak samo istotne jak utwory muzyczne. Jego działania udowadniają, że artysta może stać się fenomenem globalnym nie tylko dzięki muzyce, ale dzięki umiejętnemu łączeniu wszystkich elementów swojej marki, społeczności, wizualnej narracji, odważnych decyzji artystycznych i autentyczności w kontaktach z fanami. To właśnie ta kombinacja sprawia, że Bad Bunny nie jest tylko muzykiem, lecz ikoną kultury, która inspiruje miliony na całym świecie i wyznacza nowe standardy dla współczesnego brandingu artystycznego. Patrząc na całą drogę Bad Bunny'ego, widać, że jego sukces nie wynika tylko z talentu muzycznego. To artysta, który od początku swojej kariery świadomie buduje swoją markę. Od pierwszych utworów wrzucanych na SoundCloud, przez przełomowe albumy, aż po obecność w mediach społecznościowych i globalne kolaboracje. Każdy element jego wizerunku, każdy teledysk i stylizacja mają przemyślane znaczenie i konsekwentnie budują spójny obraz niezależnego, odważnego twórcy. Jego strategia marketingowa i brandingowa pozwala fanom poczuć, że są częścią jego świata. Charakterystyczne gesty, ruchy sceniczne, a także wyrazista estetyka wizualna sprawiają, że jego marka jest rozpoznawalna na całym świecie.
Oczywiście virale też mają w tym swoją rolę. Bad Bunny pokazuje, że można łączyć autentyczność, kreatywność i odwagę w sposobie prezentowania siebie, jednocześnie przyciągając globalną publiczność. Bad Bunny zdecydowanie jest przykładem artysty, którego marka osobista jest tak samo istotna jak jego muzyka. Jego sukces pokazuje, że kreatywność, konsekwencja i umiejętne łączenie sztuki z brandingiem potrafią stworzyć globalny fenomen, który nie tylko bawi i inspiruje, ale też wyznacza trendy i kształtuje popkulturę. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału, zostawienia komentarza, podzielcie się tym, czy lubicie Bad Bunny'ego, może wspomnijcie o swojej ulubionej płycie albo ulubionym kawałku. Koniecznie skomentujcie. Możecie także zostawić lajka, no i zapraszam Was do hypowania tego wideo oraz do odwiedzenia moich mediów społecznościowych. Zapraszam także do obejrzenia poprzednich, jeśli jeszcze ich nie widzieliście, a jeśli to już zrobiliście, zapraszam jak zawsze o godzinie 17 w środę na kolejny odcinek z tego cyklu. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale.